Fest Festiwal to oszustwo, tak komentują działania organizatorów osoby, które kupiły bilety na odwołaną imprezę w Parku Śląskim. Z kolei organizatorzy próbują wyjść z twarzą z tej sytuacji. Już nie mówią o upadłości, tylko o restrukturyzacji. Wspominają o zwrocie pieniędzy za zakupione bilety i planach poszukiwania inwestorów. Łukasz Kądziołka.
Tyle zostało po Fest Festiwalu, czyli imprezie, która przejdzie do historii dlatego, że się nie odbyła. Mimo udanych poprzednich edycji odwołanie kilka dni przed rozpoczęciem wywołało ogromną krytykę. Ludzie czują się oszukani.
Festiwal, jak i Going Up jako pośrednik sprzedaży wiedzieli o tym, że prawdopodobnie festiwal się nie odbędzie w momencie, kiedy zmienili regulamin, że Going Up jest pośrednikiem. Ja akurat kupowałam przez aplikację Going Up bilety, ponieważ zawsze od nich kupowałam bilety na wszystkie wydarzenia. Więc przypuszczam, że zmiana regulaminu wiązała się przede wszystkim z tym, że już wiedzieli, że budżet się nie zepnie i tego festiwalu nie będzie, a do ostatniego dnia, czyli do piątku jeszcze do godziny chyba dwunastej oni sprzedawali bilety.
Początkowo organizator spółka Fest Festival poinformowała w swoim oświadczeniu, że zamierza złożyć wniosek o upadłość. To oznaczałoby, że niedoszli uczestnicy wydarzenia, a także wiele firm, które współpracowały przy organizacji festiwalu, mogliby nie odzyskać nigdy swoich pieniędzy. Jednak wczoraj firma zmieniła strategię. Podjęliśmy decyzję o otwarciu postępowania restrukturyzacyjnego, postępowania o zatwierdzenie układu, które ma doprowadzić do przywrócenia możliwości regulowania zobowiązań, piszą organizatorzy. Dodają, że chcą w ten sposób odzyskać zaufanie. Jak widać po wynikach ankiety na jednej z facebookowych grup, o to nie będzie łatwo. Organizator tłumaczył swoje problemy z przygotowaniem do tegorocznej edycji również brakiem wsparcia ze strony Parku Śląskiego.
Wywiązaliśmy się z wszelakich warunków umowy. Wyszliśmy również naprzeciw oczekiwaniom organizatora i udostępniliśmy teren wcześniej, aby był możliwy wcześniejszy montaż infrastruktury.
Fest Festival to raczej uciążliwy dzierżawca, jednak w swoim oświadczeniu pisze również o kolejnych edycjach wydarzenia. Na razie nie zapadła jednak jeszcze decyzja o przyszłości imprezy w parku.
Staramy się reagować na bieżąco, jak będziemy mieli, będziemy wiedzieli już coś więcej, to na pewno będziemy mogli również powiedzieć, co dalej.
Co dalej, zastanawiają się również osoby, które kupiły bilet. Na razie trzeba czekać.
Do dziewiątego listopada będzie wiadomo, czy to postępowanie o zatwierdzenie układu zakończy się przyjęciem układu przez wierzycieli, czyli czy zostanie zawarte porozumienie określające sposób i wysokość oraz termin spłaty, spłaty wierzytelności, w tym również tych wierzycieli z tytułu nabytych wcześniej biletów.
To jednak nie oznacza, że festiwalowicze nie mogą dochodzić swoich praw na drodze cywilnej, chociaż wydaje się, że wielu osobom już nawet nie chodzi o pieniądze, tylko o stracony czas wolny i niesmak, jaki pozostał po imprezie, która powinna właśnie trwać.